Dzisiaj część zadań, które będziecie mieli.
Listy startowe. Będziecie startować w konkurencjach według odwrotnej kolejności niż się zapisywaliście.
Naprawdę, to wy będziecie mogli od razu podnieść swoje wynagrodzenie o sto procent. U F O osiemset pięćdziesiąt cztery. Nie. Dzielnice sześć na jedynce. Technika A podskoczy.
dwadzieścia jeden Brukstyl. I cały czas idziemy, szukamy swoich numerków. Tor pierwszy jeden trzynaście, tor drugi czternaście dwadzieścia sześć. I w ten oto sposób odnajdujecie swoje stanowiska. Nie dotykamy kartek, nie dotykamy zeszytów ani długopisów. Nie będzie można używać telefonów komórkowych. dwadzieścia dwa Budtek, dwadzieścia trzy Classic Bruk Morena, dwadzieścia cztery Cobblestone, dwadzieścia pięć Colbrook, dwadzieścia sześć Dambuk, dwadzieścia siedem Davix, dwadzieścia osiem Dębski, K N J, dwadzieścia dziewięć Dombruk, trzydzieści Domix But, trzydzieści jeden Herbert Kowalew, trzydzieści dwa Efekt, Elfobruk, Enbruk, Friends, Gardenbruk Ogórkiewicz, Goliaci, Górale Brukole, Jakbruk, Jarbut Jarosław Przewoźny, Brukarstwo Olbruk, Paulbruk, PIKO Kościelny, Pyrbruk, Sekund i Partnerzy, Sieradzkie Lwy, Skotarczak But, Skotarczak But dwa, Sobruk.
Ależ będą emocje, to jest coś niesamowitego. Pozdrawiamy wszystkich tych, którzy oglądają na teraz, nas teraz w Polsce i na świecie. siedemdziesiąt trzy drużyny, trzyosobowe składy, jedna osoba w rezerwie. Pierwsza konkurencja, Po trzech konkurencjach zostanie ich trzydzieści sześć. Potem następne aż do wielkiego finału. W wielkim finale punkty zdobyte wcześniej nie będą miały kompletnie znaczenia. Za to konkurencja będzie mordercza i musicie to zobaczyć. Widać, kto już swoje wyklęczał w robocie. Kolana się tak nie składają. Są przy klęku na jednej nóżce. Już nie mogę usiąść po turecku. Taka choroba brukarzy, więc kolanka trzeba czasem zabezpieczać. Pamiętajcie. Pamiętajcie, oni podglądają. Chrońcie swoje wyniki. Podglądajcie innych. Rozpoczęły się Mistrzostwa Polski Brukarzy Drogbruk dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nie ma teamu czterdzieści dwa, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem. Dziwny zbieg okoliczności.
Dwa, jeden, start!
Jezus. Ale to był start.
Przypominamy, zawodnicy mają dwie minuty, aby uzyskać jak najwyższy rezultat swojego uderzenia.
Zobaczcie, jakież to tempo naprawdę tutaj drużyna numer jeden. O, chyba źle trafił. Ten młotek nie poszedł tak dobrze, jakby chciał.
A więc jeszcze raz zapraszamy do nas ekipy Stanbud Marcin Latański, Spychbud Mikołaj Spychała, Skotarczak Bud dwa oraz Skotarczak Bud jeden. Te ekipy zapraszamy na swoje pozycje startowe. Za chwilę podejdą. Start! Start!
Czujecie, jak on pobiegł? Jak on pobiegł szybko i teraz ten młot!
No i trwa rywalizacja tych dwóch ekip. PIKO Koscielny oraz Sekut i partnerzy. A ja przypominam i proszę, aby przygotowywali się Kuber Bruk, Lider Bruk, Lowo Bruk oraz Big Boot.
Chyba nie było takie precyzyjne uderzenie zawodnika w czarnej koszulce.
Przypominamy też, że zawodnik uderzyć może dopiero w momencie, kiedy zapali się zielone światło na wyświetlaczu.
W dzisiejszym dniu konferencjerem numer jeden, najlepszy w Polsce, dla Państwa Ireneusz Bielenini!
Oj, przestań Patrz na Sandrę, teraz Sandra!
Za...
Przymierz! Przymierz dobrze!
Mamy to! Ile będzie punktów? Panie Szymonie, przepraszamy. czterysta pięćdziesiąt dziewięć!
Mam wrażenie, że Sandra się nie koncentruje tak bardzo. Sandrunia, musisz trzymać za koniec. Naprawdę, żeby siła, że tak powiem, tego elementu spadającego była wykorzystana jak najbardziej. Amatorzy, kiedy to dobrze wiecie, kiedy młotek trzymają w połowie trzonka, to nie ma efektu.
Tutaj są sami zawodowcy dzisiaj.
No właśnie. Przypominam ci, że Sandra jest nauczycielką, a dorabia jako brukarz. Gdyby jej normalnie płacili, to teraz by siedziała na widowni i zbijałaby śmietankę. Sandra, teraz ty! Zrób to dziewczynom, przymierz!
O... Ostatnie dwie sekundy.
Z całej siły.
Jedna drużyna, sześć.
Uwaga!
A więc rozpoczynam odliczanie. Uwaga! Trzy, dwa, jeden, start!
I zaczęło się, i zaczęła się tutaj układanka trzeciej dyscypliny eliminacyjnej Dobry Wzór. Do ułożenia panowie mają to zgodnie ze sztuką brukarską kostkę Moderno Piatto producenta polskiego Drogbruk Świat Kostki Brukowej. I pamiętajcie, drodzy zawodnicy, sędziowie, jeżeli skończycie układać i będzie wam się zgadzał ten wzór, musicie dać znać sędziemu, że macie już gotowe pole. Sędzia musi wam to potwierdzić i rozbiegacie się w prawo i w drugą stronę do siebie. Pamiętajcie.
Teraz!
Pamiętajcie, brukarze, to jest ostatnia konkurencja eliminacyjna Dobry Wzór. Układanie
Więc nie ma na co czekać. Trzy, dwa, jeden, start!
I wystartowała kolejna ekipa, która będzie układała trzecią dyscyplinę eliminacyjną Dobry Wzór. Jest to układanie kostki na czas Moderno Piatto. Jak przypominam, kostka jest polskiego producenta właśnie firmy Drogbruk Świat Kostki Brukowej. A więc panie i panowie, na dzisiejszy dzień, na dzisiejszy event zjechali się zawodnicy, zjechali z całej Polski. Tak jak już wspominałem, mamy zawodników z Zamościa.
Druga strona przychodzi tylko i wyłącznie do podłoża.
Pamiętajcie, zawodnicy, mikrofaza, mikrofaza musi być górą, a więc pamiętajcie, musicie pilnować tego standardu, żeby mikrofaza była ułożona właśnie do góry. Tutaj elektroniczny od Nivel System, od naszego partnera, który jest dzisiaj z nami na stoisku i te właśnie poziomnicy wyznaczają te odchyły. Pamiętajcie, gwóźdź musi się znaleźć, musi wystawać piętnaście centymetrów, a więc brukarskie oko bruk.
Alfa, Stanowisko numer trzy, trzydzieści dwa numer startowy, Efekt. Stanowisko numer cztery, Batman. Stanowisko numer pięć, Awans. I na stanowisku numer sześć zobaczymy Van Broek.
Ekipa na torze numer dwa. Wszyscy trzej rzucili się na początku po komplet. Po komplet, kompletem nazywam cztery y, sztuki obrzeża brewę. I teraz noszą i za chwileczkę, podejrzewam, kiedy będzie ich sporo, już będą razem współpracować. Najważniejsze jest to, żeby nie czekać na produkt, żeby nie czekać na towar. Oni to dobrze zaplanowali. Oni to rozkminili naprawdę perfekcyjnie.
To tylko sześć najlepszych ekip spośród tych, których właśnie oglądamy, będzie mogło rywalizować w wielkim finale. A tam dopiero będzie się działo, tam dopiero będzie ciężko, tam dopiero będą emocje, ale to już niebawem. Teraz jeszcze bądźmy tutaj z nimi, zobaczmy, kto w tym brukarskim oku potrafi być najlepszy. Korytarzem startowym, tak jak to się odbywało wcześniej, tam właśnie macie się udać. Przypomnijmy, że do wielkiego finału dzisiaj awansowali Kromczyński Team, Damix, Bruk, Bruk, Edward Kowalec, Kreciki i Brookstone, ale będziemy ich wyczytywać za chwilę. E, przejdźcie, drodzy Państwo, przejdźcie, drodzy zawodnicy.
Sędziowie, zawodnicy, uwaga! Trzy, dwa, jeden. Ruszyli! Patrzcie, jaka technika! Jedna płyta, druga. Brookstone, nie rzucajcie płytami, one nie mogą odnieść żadnych obrażeń. Ależ emocje teraz! osiemnaście płyt jest potrzebnych, żeby ułożyć idealny wzór. Patrzcie, co się dzieje! Na torze piątym Damix. Szybko to robią. Wkładamy do środka, taka jest tutaj decyzja. I uwaga, Stracone trochę czasu, ale to na razie jest, to na razie jest ta część transportowa.
Ilku, zobacz, nogi zapłoną, jest to finał finału, najlepsza szóstka brukarski w Polsce.
Pamiętajcie, że kiedy będzie biegła drużyna tutaj i naciśnie naszego bazera, to to są mistrzowie Polski! Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia cztery! Już są zmęczeni, oni są potwornie zmęczeni. Czyli drużyna z Parczewa, czyli Brookston wytrzymają to obciążenie. Tomek Wojciechowski, Krzysiek Pietrzak, Tomasz Miron i Tomek Bajkowski na razie na prowadzeniu. Ale czy tak będzie do końca? Czujecie, co tu się dzieje? Jeśli spędziłeś ostatnią noc prowadząc hulaszczy tryb życia, to ta konkurencja może cię wykończyć. Ale będziesz mistrzem Polski!
Ale widzimy tutaj panowie na pozycji numer jeden, zmęczeni. Już widać, że łydki pieką, ale pamiętajcie, jest wielkie zmęczenie, potworne zmęczenie, ale jest zwycięstwo! Pozycja numer jeden.
Zostaje nam trzecia pozycja.
I mamy to.
Kto to zrobi? Wracam, żeby wam to wszystko pokazać. Uwaga, decydujące będą chyba milisekundy.
Trzecie miejsce, nie? Pamiętajcie, nie zostawiamy żadnych płyt na stanowisku.
I mamy to chyba, mamy to!
Będzie I na pozycji numer trzy.
Voucher, który teraz zobaczycie, jest już o podwójnej wartości. dziesięć tysięcy złotych na zakup produktów Drogbruk. I uwaga, w rywalizacji hurtowni miejsce drugie zajęła hurtownia Arpon Hojno.
I zapraszam przedstawiciela hurtowni Arpon Hoj.
W Mistrzostwach Polski okazała się hurtownia M B Wesołek.
Zapraszamy M P Wesołek.
Trzecie, to się boję pomyśleć, co będzie z halą za pierwsze. Panie i panowie, wszystko stało się jasne. Przyjechali z Radomska, wyjeżdżają z drugą nagrodą. Firma Bruk Bruk. Jarek Wyszkowski, Przemek Dziegieć, Mariusz Kowalski, Artur Chmielak, który nie pozwala ci czasem spać w nocy.
I czekała cała Polska i cały Ostrów Wielkopolski.
Panie i panowie, dziś ten wyjątkowy dzień, a wszystko tu jest napisane. Kochani, mistrz Polski brukarzy Drogbruk, mistrz Polski to oczywiście Brukstone!
I ogromne brawa i oklaski. Mamy mistrza Polski kategorii hurtowni w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. A więc zaczynamy zabawę. Dziękujemy Mistrzostwa Polski Brukarzy Drogbruk. Druga edycja wyjątkowa, niepowtarzalna. A ja z tego miejsca dziękuję całemu teamowi Star na czele z Dawidem Kujawskim.
Było naprawdę pięknie.
Świetna robota. Dziękujemy zawodnikom.
Tomek Wojciechowski, Krzysiek Pietrzak, Tomek Wito i Tomasz Bajkowski, mistrzami Polski brukarzy!
Żeby nie było tak dobrze, panowie, za chwileczkę podzielimy was nagrodami. Pula tych całych nagród, Irku, przypomnij mi, jaka to jest kwota?
Kwota stu tysięcy złotych dla wszystkich!
Ło, ale się dzieje! Panowie, świetne wydarzenie, niepowtarzalny klimat. Śpiewamy We are the champions! We Team Star! Głośno, wszyscy śpiewamy.
Zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrybuj nasz kanał. Pozwól nam się rozwijać.